Siemanko, z tej strony Ziggller i pokażę wam dzisiaj serwer, który znalazłem, nazywa się Furn. No, widzicie tu Furnace Craft. No, ten serwer jest tak Survival plus frakcje. Tutaj pokazane są craftingi, diamenta, o, dodali nowe. To będzie, no, siodło, diament, gąbka daje to, no, jeśli widzicie dobrze. I to jest, no, cobblestoniarka automatyczna. Co tu jeszcze? Tu spawn. Jest warp enchant, tu zobaczycie wszystkie warpy. Tu są, no, kolory na czacie. Gracza plus można dostać od admina, od Hery, zaraz, od Szampon 98 i zaraz wam powiem kogo jeszcze. I Heroseku. Od nich możecie dostać gracza plus. Tu są wszystkie informacje o gildiach i tych innych. Tu są co potrzebne na gildię. Jedzenie. Warp Arena to tutaj chyba będzie. Znaczy gildię, no mówiłem. Tutaj jest, co tu jest? Łopaty, a tu będzie splew. Co tu jeszcze? Losowy teleport, że tepa w losowe kordy. Warp Enchant, tu będzie regulamin, wymieniarki. O, poczytamy sobie regulamin. Nie klnij, nie proś o OPA itp. Nie spam, nie słuchaj innych, nie reklamuj innych serwerów, nie obrażaj, nie cheatuj, nie używaj bugów. Dobra, nie bug, dobra. Co tam dalej? Za granie jednej minuty dostajesz 1S. Sklepu nie ma i chyba nie będzie, ale to jeszcze będzie. Wojny magazynowe, to są jako eventy. Tutaj jak licytować. Tu są magazyny.
Dobra. Zapraszam do kupowania Golda, Mega VIPa, czy jakoś tak VIPa. Kto chce ze mną grać, to mam nick Ziggller 2R. O taki o, tu widzicie. O, co tu jeszcze wam pokazać? Wszystko dropi zostało na, wpisujemy stone, węgiel, żelazo, złoto, szmaragd, diament, TNT, jajko konia, redstone, slime, obsidian, koksy, enchanty, biblioteczki, kwarc. No. Diamenty nawet szybko dropią, temu można szybko EQ zdobyć. No, to wszystko. Jeszcze pozdrawiam adminów. Pozdrawiam Smoke Story Boys, Miotny 55. Kto tu jeszcze? Kogo jeszcze pozdrowić? No to chyba wszyscy. I pozdrawiam wszystkich widzów. Dobra, narka.